Mili Państwo, kochani, było to 16 marca 2020 roku. Pandemia COVID-19 rozlewała się coraz większą falą po Europie i świecie. Zamknięci w naszych domach, odizolowani od siebie, rozpoczynaliśmy zupełnie nowy czas w życiu. Czas niepodobny do tego, który znaliśmy i który przeżywaliśmy. Powstał więc pomysł, by spotykać się w przestrzeni internetu, online. Skoro wykłady były odwołane i na spotkania bezpośrednie nie mogliśmy liczyć. I właśnie owego 16 marca 2020 roku pojawił się pierwszy film, króciutki, z cyklu U źródeł wyobraźni. Pandemia trwała, wreszcie zaczęła wygasać, ale nasze spotkania trwają. To już jest 250. Pochylamy się nad obrazami, fotografiami, nad słowem. Wspominamy, kojarzymy. Próbujemy odetchnąć. Szukamy sił i inspiracji w tym, co się wydarzyło i co jest piękne, co trwa. Pandemia czy jej brak to już rzeczywistość, która przestała mieć znaczenie. Znaczenie ma to, by znaleźć parę minut i w ciszy dać sobie szansę na przywołanie tego, co przeżyliśmy, lub odkrycie tego, czego nie znaliśmy. Z pomocą przychodzi sztuka, przychodzą artyści. Niezliczone wydarzenia, które często rodziły się w bólach, a jednak prowadziły ku pięknu, które często rodziły się w proteście przeciwko złu i rodziły dobro, które nie musiały zaistnieć, ale zaistniały. I dzięki temu nie jesteśmy sami. Zatem, mili Państwo, dziękując za obecność, za uwagę, zapraszam. Spotykajmy się, obdarowujmy czasem, życzliwością. Zwróćmy się ku znanemu i nieznanemu. Nade wszystko nie traćmy wiary, że ani optymizm, ani pesymizm nie muszą mieć w naszym życiu żadnego znaczenia, bo znaczenie ma nadzieja.